Stoliczku, nakryj się. Dawno, dawno temu żył sobie pewien krawiec, który miał trzech synów, ale tylko jedną kozę. Jej mleko zapewniało wyżywienie wszystkim domownikom, więc bardzo dbali o to, by zawsze miała dość paszy. A synowie codziennie po kolei paśli ją na łące w pobliżu. Pewnego dnia najstarszy z braci zabrał kozę na wzgórze, gdzie trawa była bujna i zielona. Spędzili tam cały dzień, a wieczorem, kiedy nadszedł czas na powrót do domu, chłopak zapytał kozy: Najadłaś się, kózko? Koza odparła: Ach, mój drogi, ach, mój miły, tak bardzo się najadłam. Nie zjem więcej ni ździebełka. W takim razie idziemy do domu, zawołał chłopak, złapał postronek i zaprowadził kozę do obory. Czy dobrze się dziś koza najadła? Zapytał krawiec. O, bardzo dobrze. Nie zje już ani ździebełka, odpowiedział syn. Ale ojciec sam chciał się o tym przekonać. Poszedł do obórki i to samo pytanie zadał kozie, która odpowiedziała: Nie najadłam się. Po górkach skakałam i trawki szukałam, lecz nie było ani ździebełka. O nie! Zawołał oburzony krawiec i czym prędzej zawołał najstarszego syna. Skłamałeś! Powiedziałeś, że koza się najadła, a ona nie zjadła nic. Po czym w gniewie wygnał go za wrota. Kolejnego dnia przyszła kolej na średniego brata. Kiedy przyszła pora na powrót do domu, on także zapytał kozy, czy jest już syta, a ona potwierdziła. Jednak kiedy o to samo zapytał krawiec w oborze, koza odrzekła: Nie najadłam się, po górkach skakałam i trawki szukałam, lecz nie było ani ździebełka. Wściekły krawiec średniego syna również wygnał z domu, skoro nie potrafił zadbać o kozę, żywicielkę rodziny. Trzeciego dnia przyszła kolej na najmłodszego syna, który zaprowadził ją w miejsce, gdzie rosła najpiękniejsza trawa i spędził z nią cały dzień, patrząc jak je. Ale kiedy przyprowadził ją do domu, a ojciec swoim zwyczajem zapytał kozę w obórce, czy dobrze się najadła, znowu usłyszał, że nie zjadła ani ździebełka. Krawiec był jeszcze bardziej zły niż poprzedniego wieczoru. Krzyknął: O, kłamco, nie pozwolę się więcej oszukiwać. Wygnał także najmłodszego syna i sam postanowił zadbać o kozę. Następnego dnia zabrał ją sam na zieloną trawę i po całym dniu zapytał: Najadłaś się, kózko?
A koza odpowiedziała: ach, mój drogi, ach, mój miły, tak bardzo się najadłam, nie zjem więcej ani ździebełka. I krawiec zabrał ją do obory. Przed odejściem, chcąc się upewnić, zapytał: więc na pewno jesteś już najedzona? Na co koza odparła: nie najadłam się, po górkach skakałam i trawki szukałam, lecz nie było ani ździebełka. Ach, ty niewdzięczne stworzenie, rozgniewał się krawiec, nie ma tu dla ciebie miejsca! Krzyknął i wygonił kozę za bramę. Zrozumiał wtedy, że niesłusznie wygnał swoich synów i smutno mu się zrobiło, bo nie wiedział nawet, gdzie poszli. Tymczasem najstarszy syn rozpoczął naukę u stolarza, a uczył się tak dobrze i stał się tak sprawny w swoim fachu, że na odejście majster podarował mu niezwykły stolik. Stolik z wyglądu niczym się nie wyróżniał, ale posiadał tę magiczną właściwość, że kiedy powiedziało się „Stoliczku, nakryj się”, w mig pojawiała się na nim zastawa stołowa, wykwintne dania i smaczne napitki. Chłopak pomyślał sobie: o nic się już nie muszę martwić, wystarczy mi tego na całe życie. Mogę wrócić do ojca, kiedy pokażę mu ten niezwykły stolik, nie będzie mógł się na mnie dłużej gniewać. W drodze powrotnej zaszedł pewnego wieczoru do karczmy. Była ona pełna i przy stołach dla gości nie było już żadnego miejsca. Karczmarz z żoną zaprosili go więc do swojego, oferując co mieli. Nie, odparł najstarszy syn, nie będę wam zabierać tego, co macie. Bądźcie raczej moimi gośćmi. Po czym postawił przed sobą swój magiczny stolik. Zawołał: stoliczku, nakryj się! I wnet pojawiły się na nim miski pełne jedzenia i kubki pełne napojów. Karczmarz stał w kącie i przyglądał się temu ponuro i z zazdrością. Ciągle myślał tylko o tym, jak bardzo chciałby takie cudo posiadać. Wszyscy goście bawili się do późna, a następnie zasnęli głęboko. Tylko karczmarz nie mógł zasnąć. W końcu przypomniało mu się, że na strychu ma stolik bardzo podobny do tego magicznego. Cicho więc zakradł się pod niego i zamienił je miejscami. Nazajutrz stolarz zapłacił za nocleg, wziął swój stolik i ruszył w dalszą drogę. Kiedy dotarł wreszcie do ojcowskiego domu, rodzic powitał go z wielką radością. No, synu, czego się nauczyłeś? Zapytał. Zostałem stolarzem. To bardzo dobry zawód, odparł. A cóż przyniosłeś z wędrówki?
Ojcze, to stolik. Najcenniejsze, co posiadam. Nie widzę w nim nic cennego. Ot, zwykły, stary stolik. Nie, to cudowny stolik. Zawołaj wszystkich krewnych i przyjaciół. Urządzimy ucztę. Kiedy wszyscy się zeszli, stolarz postawił stolik przed nimi i zawołał: Stoliczku, nakryj się! Ale stolik ani drgnął. Goście wyśmiali niedoszłego gospodarza i wrócili do domu. Drugi z synów poszedł na naukę do młynarza. Uczył się dobrze i pilnie, a w nagrodę młynarz dał mu osiołka. Nie pociągnie on wozu, nie poniesie ciężarów, ale kiedy zawołasz: osiołku, kładź się, spod ogona i z pyska sypną mu się złote dukaty, powiedział jego nauczyciel na pożegnanie. Średni syn wędrował po świecie, zawsze spokojny o to, że będzie miał pieniądze. Pewnego dnia postanowił wrócić do domu. Wrócę do ojca, pomyślał. Nie będzie się na mnie gniewał, kiedy pokażę, jakiego osiołka dostałem. W drodze powrotnej zatrzymał się w tej samej karczmie, gdzie nocował jego starszy brat. Kiedy karczmarz zobaczył, że jego nowy gość płaci złotymi dukatami i bardzo pilnie strzeże swojego osiołka, poczuł się bardzo zaciekawiony. Po bogatej kolacji karczmarz kazał dopłacić sobie jeszcze 2 sztuki złota za gościnę. Młynarz sięgnął do kieszeni i spostrzegł, że już niczego tam nie ma. Poszedł więc do obory, zamknął za sobą drzwi i powiedział do osiołka: Osiołku, kładź się! Wnet zaczęły brzęczeć złote monety, a karczmarz, który podglądał przez dziurkę w drzwiach, kolejny raz poczuł wielką zazdrość. W nocy, kiedy wszyscy smacznie spali, zakradł się do stajni i zamienił złotodajnego osiołka na innego, całkiem zwykłego. Nazajutrz średni syn ruszył w dalszą drogę, a kiedy dotarł do domu, jego ojciec bardzo się ucieszył. Jakiego rzemiosła się nauczyłeś, synu? Zostałem młynarzem, ojcze. A co takiego przywiozłeś z wędrówki? Tego oto osiołka, dumnie odparł syn. A po cóż ci osioł? Zdumiał się ojciec. Lepiej byś przywiózł kozę. Ale to nie jest zwyczajny osioł. Zwołaj wszystkich przyjaciół i krewnych. Pokażę wam, jakie to niezwykłe zwierzę. Zeszli się więc przyjaciele i krewni, a młynarz położył przed osiołkiem chustkę i zawołał: Osiołku, kładź się! Ale nic się nie stało. Młynarz przekonał się, że został oszukany, a goście rozeszli się do domów rozczarowani.
Najmłodszy z braci poszedł na naukę do tokarza. Trudny to zawód i długo się go uczył, więc zdążył się z listów braci dowiedzieć o niegodziwych postępkach karczmarza. Kiedy skończył się jego termin, majster podarował mu worek z dębowym kijem w środku. Worek przyda mi się w drodze, ale kij? Zdziwił się młodzieniec. To nie jest zwykły kij. Jeśli tylko ktoś coś złego ci zrobi, wystarczy, że zawołasz bij, kiju samobiju, a kij wyskoczy z worka i będzie bić, dopóki nie zawołasz dość, kiju samobiju. Najmłodszy syn podziękował i ruszył w drogę z kijem. Pod wieczór przybył młody tokarz do karczmy, gdzie zatrzymywali się również jego bracia. Położył worek na stole i zaczął opowiadać o cudownych rzeczach, jakie widział w świecie. Widuje się cudowne stoliki, które nakrywają się na rozkaz, i osiołki, które dają złoto, i inne rzeczy równie dziwne i magiczne. Ale to wszystko jest niczym w porównaniu do tego, co mam w worku. Karczmarz słuchał bardzo uważnie i doszedł do wniosku, że w worku muszą znajdować się jakieś cenne klejnoty. Gdy nadeszła pora snu i wszyscy się położyli, on zakradł się do tokarza i spróbował wyciągnąć mu worek spod głowy. Ale chłopak tylko na to czekał. Zaraz zawołał: bij, kiju, samobiju! Kij wnet wyskoczył z worka i zaczął okładać karczmarza, aż ten padł na ziemię. Wówczas tokarz powiedział: jeśli natychmiast nie oddasz cudownego stolika i złotodajnego osiołka, kij rozpocznie znowu. Oddam, oddam wszystko, krzyknął karczmarz. Dość już, kiju samobiju, powiedział chłopak, a kij posłusznie wrócił do worka. Nazajutrz najmłodszy syn wyruszył ze stolikiem, osiołkiem i kijem w dalszą drogę. A kiedy dotarł do domu ojca, ten powitał go serdecznie. Jakiego rzemiosła się nauczyłeś? Zostałem tokarzem, ojcze. Piękne to rzemiosło, odparł ojciec. A z podróży? A co z podróży przywiozłeś? Cenną rzecz. Dębowy kij w worku. Kij? A po co ci kij? Mogłeś go po prostu uciąć w lesie. Ale to nie jest zwykły kij, ojcze. Kiedy powiem bij, kiju samobiju, on wyskakuje z worka i bije tego, kto chciał mi wyrządzić krzywdę. Tym sposobem odzyskałem cudowny stolik i osiołka. Zaproś krewnych i przyjaciół, ugościmy ich i obdarujemy.
Ojciec nie wierzył najmłodszemu synowi, ale i tak zaprosił gości. Wówczas tokarz położył przed osiołkiem chustkę i powiedział do młynarza: Teraz, drogi bracie, powiedz coś do osiołka. Osiołku, kładź się! Zawołał średni brat, a z pyska osiołka zaczęły wypadać złote dukaty. Goście bardzo się ucieszyli i napełnili sobie nimi kieszenie. Potem tokarz postawił na środku stoliczek i powiedział do swojego najstarszego brata: Teraz, drogi bracie, powiedz coś. Stoliczku, nakryj się! Zawołał stolarz, a stolik zapełnił się pysznym jedzeniem i piciem. Wyprawiono więc wspaniałą ucztę, która trwała przez 3 dni. Także koza, zbawiona zapachem i dźwiękiem, wróciła do domu. Krawiec, spokojny o swój los i swoich synów, mógł w końcu porzucić męczącą pracę i żył w spokoju i radości przez długie lata.